Siemano, siemano, tutaj MegaMrGameOver. Dzisiaj chciałem zaprezentować wam mój serwer. Tamty dawniejszy już jest nieaktualny. Jakby co. Więc zaczynamy. Sorry, że mnie tak długo nie było, ale mikro mi się rozwaliło. I tyle. Z tego by było na temat. Tutaj macie startowe itemy. Gracze. VIPowie i super VIPowie mają kit VIP. Jak widzicie, kit VIP. Dobra. Tutaj nie musicie się bać, że utoniecie w lawie. Dobra. Mam zasady. Nie przeklinaj, nie wyzywaj graczy administracji, nie proś o opa, GMA, fl, goda, konsola. Administracja to nie taksi. Administracja nie odpowiada za stracone EQ. Właściciel, zastępca właściciela, admin, moderator, budowniczy, VIP, super VIP. To administracja. Tutaj z nudów robili moja siostra i kolega świnkę jedzonką. Dobra. Mamy słaby enchant i dobry enchant. O. Pokażę wam, że jest słaby i lepszy. Słabszy, lepszy. Widzicie? Lepszy. Dobra, zostawię tak. Niech będzie tak. <clears throat> Sorry, że tak mówię, ale chory jest. No, tutaj mamy jedzonko. I to by było chyba na tyle. Jeżeli mi się nie zdaje. Serwer Survival plus frakcje. Macie survival zwykły. Z Xajmerem, mój kolega Xajmer, czyli Patryk Chmiel na YouTube. Będę z nim kręcił Skyblocka. Tamty już jest nieaktualny. Zostawię sobie, niech se będzie. Bo został zainstalowany serwer. Będziemy z jego Skyblocka kręcić. To więc to by było na tyle. Cześć, na razie.